Siemka widzowie. Z tej strony wasza ulubiona L P S tuberka influencerka Joanna L P S T V. I dzisiaj chcę o czymś porozmawiać, o czymś <laughs> bardzo, bardzo śmiesznym. To, co się teraz u mnie wydarzyło. Zaraz wam to pokażę. Pokażę. Dobra, słuchajcie, bo ten... Mam nadzieję, że się pewnie zesracie z tego. Patrzcie to! Widzicie? Matka Sabiny się rozwaliła. Ja tak niby grzebałam, y, tak, tak była głowa i tak grzebałam i tak psiu, wyleciała jej głowa. I ze sprężynką w głowie ma. Co to w ogóle jest? Ja chyba dostawałem tę figurkę na Wielkanoc, ale ona była od początku bardzo fejkowa. Ponieważ miała nawet, słychać było w głowie, że miała sprężynkę. A tutaj, że tutaj na tym, tym, na tym ciele jest tutaj takie, widzicie, takie jakieś paprochy, takie zadrapane. Nie wiem, od czego to jest. Em, także tyle w temacie. Także chyba jest czas na znalezienie nowej matki Sabiny. Bo ta do serialu się nadawać nie będzie. Albo tak, kupię tego znowu nowego pet, tego pet shopa. On będzie bardzo idealny, nie wiem, nie wiem, czy on będzie aż tak idealny. I tak, ta spanielka wciąż nazywa się Sara. I będzie miała na imię Sara, czyli matka Sabiny. I pewnie ta figurka dla ma-, dla tej, dla Sabiny będzie zajebista, jako matka Sabiny, czyli Sara. Także to tyle, nie będę już wam przeszkadzać. Na razie.